Jakby cię k***a z katapulty wystrzelili.
Git, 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 jest git.
Możemy iść na piasek, możemy nakrywać stół, nie?
Drodzy widzowie, jesteśmy przygotowani na ten skok, bierzemy to na własną odpowiedzialność, nie będziemy nikogo ciągnąć do odpowiedzialności.
Nie bierzcie z nas przykładu.
Nie bierzcie nas przykładu.
My to robimy tylko i wyłącznie, bo jesteśmy dorośli i jesteśmy świadomi i sami za siebie odpowiadamy. Tutaj tylko my przykładamy tego rączki. Mamy przygotowane stoły, trzy plastikowe.
To tak jak w Jackassach, odwzorowujecie to co w Jackassach, no.
Zaczniemy ode mnie, później będzie bardziej profesjonalnie, a na koniec będzie
Full profesjonalnie.
Show.
najbardziej komicznie.
Jedziemy.
Zawodnik numer 1!
Ej, Chcę jeszcze raz! To było tak zajebiste! Jak ja już widziałem, że w niego lecę, lecisz już tak, o stół, jeb człowieku!
Uwaga!